Yeah. Yeah, robię to tak, żebym widział las rąk na koncercie. Zawsze uzbrojony w tłuste wersy na patencie. Flow nie dla mas, jebać lans, na fali gram. Muzyka pokazuje tobie, ile jestem wart. Znajomy powiedział mi kiedyś, jakiś ciebie fan, jeśli nie masz takiej kolekcji płyt, jaką mam ja. Prawda, chciałbym wiele z nich, ale ja mam jedną z wielu. Cały hajs, jaki mam, wkładam w jakość tych numerów. Więc nie oceniaj mnie, bo złożę strzały w podzięce. Nawinę takie wersy, będziesz miał mnie za mordercę. Ładuję tu serce, na dodatek samobójca. W rapie tak jak w życiu kieruje mną święta trójca. Styl, flow i ciągła konsekwencja. Niedawno dotarło do mnie, choć ambicje mam od dziecka. Zawsze chciałem czegoś więcej, gdzie mogę pokazać siebie, móc powiedzieć, co czuję i zrobić to jak najlepiej. Daj mi beat, kilka chwil, łapię inspirację, ziom. Nigdy nie padnę na pysk, zawsze będę trzymał pion. Choć to nie walka o tron, będę jak najlepszy. Zawsze daję z siebie 100 pro, latam pośród wierszy. Robię to tak, żebym widział las rąk na koncercie. Zawsze uzbrojony w tłuste wersy na patencie. Flow nie dla mas, jebać lans, na fali gram. Ta muzyka pokazuje tobie, ile jestem wart. Robię to tak, żebym widział las rąk na koncercie. Zawsze uzbrojony w tłuste wersy na patencie. Flow nie dla mas, jebać lans, na fali gram. Ta muzyka pokazuje tobie, ile jestem wart. Odnalazłem siebie, świecę jak gwiazdy na niebie. Dobry instrumental traktuję jak świętą ziemię. Stara szkoła, moje plemię, czuję energię od środka. Żeby pozamiatać, nie jest mi potrzebna miotła. Dziś stawiam na siebie, na te rymy i flow. Kochaj mnie lub nienawidź, nie obchodzi mnie to. Stoję na szali hip-hop, decyduję co dalej. Latam na pętli na wolno, jakbym płynął na łajbie. Moderator życia, sam kreuję rzeczywistość. Potrafię pokazać tu coś więcej niż naiwność. 100% prawdziwy, zawsze w pełni świadomości. Dlatego olewam, nie oglądam wiadomości. Życie jak gra w kości, nie wiadomo co wypadnie. Wczoraj byłeś wysoko, dzisiaj skończyłeś na dnie. Robisz co popadnie, by dalej jakoś wytrwać. Postawić życie do pionu i z biedy się wyrwać. Robię to tak, żebym widział las rąk na koncercie. Zawsze uzbrojony w tłuste wersy na patencie. Flow nie dla mas, jebać lans, na fali gram. Ta muzyka pokazuje tobie, ile jestem wart. Robię to tak, żebym widział las rąk na koncercie. Zawsze uzbrojony w tłuste wersy na patencie. Flow nie dla mas, jebać lans, na fali gram. Ta muzyka pokazuje tobie, ile jestem wart.